Zdałam sobie sprawę, że moi rodzice kompletnie stracili rozum, gdy miałam szesnaście lat. Stałam na dachu naszego garażu z butelką wódki, podczas gdy moja mama dopingowała mnie z dołu. Spróbuj złamać rękę, powiedziała, wskazując na bliznę na swoim łokciu. Dasz radę. Mama i tata mieli obsesję na punkcie idei, że są idealnymi ludźmi, którzy przeżyli idealne życie. Każdy błąd, jaki kiedykolwiek popełnili, był w rzeczywistości koniecznym krokiem do stania się tym, kim byli dzisiaj. Oczekiwali więc od nas podejmowania dokładnie tych samych decyzji w tym samym wieku, włączając w to głupie błędy, takie jak skakanie po nemu do basenu. Gdy urodził się mój starszy brat Bartek, tata usiadł i spisał całą historię swojego życia, rok po roku, jak instrukcję obsługi dla niego. Gdy Bartek skończył siedem lat, tata kazał mu zacząć grać w siatkówkę, chociaż Bartek nienawidził sportu, bo tak właśnie robił tata. Gdy Bartek miał dziewięć lat, tata kazał mu wdać się w bójkę z kolegą w szkole, tak jak on kiedyś. Był zachwycony, gdy Bartek złamał nos, ponieważ tata też kiedyś złamał swój. I właśnie wtedy rozwinął w sobie ducha walki i postawę dam radę. Mama robiła to samo ze mną i moją siostrą Zosią. Miała na ścianie w swoim gabinecie ogromną oś czasu ze zdjęciami, pisami z pamiętnika i wycinkami z gazet. Kiedy skończyłam trzynaście lat, usiadła ze mną i powiedziała: to jest twoja instrukcja, jak stać się kobietą. Zapytałam, co się stanie, jeśli nie będę chciała czegoś zrobić, co ona zrobiła, a ona odpowiedziała: zobacz tutaj finał.